Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku i dzisiaj chciałbym porozmawiać z Wami na temat, czy nauka gry na instrumencie będzie pomagała nam w nauce śpiewu, a może odwrotnie, jakie instrumenty będą służyły nam lepiej, jakie gorzej, to i wiele innych informacji z tym ściśle związanych usłyszycie w dzisiejszym odcinku. Nazywam się Janusz Bazylewicz, jestem nauczycielem śpiewu z wieloletnim doświadczeniem, jak również jestem wokalistą, pedagogiem, śpiewakiem operowym i prowadzę ten kanał MyVoiceArt, w ramach którego chcę się dzielić z Wami tym, co warte wokalnie. Zachęcam Was do oglądania. Jak powiedziałem we wstępie do dzisiejszego odcinka, zajmę się tematem nauki gry na instrumentach i relacji tej nauki do nauki śpiewu, w jaki sposób właśnie to może nam pomóc, a być może może przeszkodzić. I tak przede wszystkim pierwszym elementem, o którym warto wspomnieć, to ta nauka gry na instrumencie uczy nas pewnych zależności między tym, co robimy z instrumentem i tym, jak wydaje dźwięk. Dajmy na to taka gitara. Jeżeli uderzamy strunę gitary, to tak naprawdę rezonans, w który wchodzi instrument, niezależnie od naszej woli, rozprzestrzenia się po całym instrumencie. Nie jesteśmy w stanie tego dźwięku skierować tylko w tą część bądź w tą część instrumentu. To jest niemożliwe. Ten instrument ma jakąś budowę, ze względu na tą budowę i pewien rodzaj luzu pracy struny pozwala na rozprzestrzenianie się tego dźwięku. Podobnie byłoby z pianinem lub fortepianem naturalnym, w którym będziemy dysponowali pudłem rezonansowym, tak samo zresztą ze skrzypcami i z całą resztą instrumentów. Ten rezonans, w który one rzeczywiście wpadają, wynika tylko i wyłącznie z budowy tego instrumentu. I tak samo jest z głosem ludzkim. To, jakim rezonansem dysponujemy, w jaki sposób nasz dźwięk rozprzestrzenia się w jamie naszego ciała, zależy tylko i wyłącznie od tego, czy robimy to w miarę luźno i prawidłowo. Próba kierowania rezonansu w jakiś jeden konkretny punkt, czy to przestrzeni, w której jesteśmy, czy to tak naprawdę gitary, nie pozwala nam na ograniczenie go w innym miejscu. Oczywiście może wzmocnić w przypadku ludzkiego ciała jakiś rodzaj przydźwięku i z reguły ten przydźwięk będzie wynikał raczej z parcia, ponieważ to, kiedy my kierujemy ten dźwięk w jakiś punkt, to jest nic innego jak kierowanie strumienia powietrza pod większym ciśnieniem w dane miejsce i to zresztą nazywane jest w szkołach włoskich różnego rodzajami oparcia oddechowego. Tak? Możemy mieć oparcie na maskę, możemy mieć oparcie na zęby, możemy na potylicę, na klatę, na cokolwiek właściwie, na czymkolwiek się skupimy, jesteśmy w stanie wywołać jakiś rodzaj procesu akustycznego w naszym organizmie, który wytworzy pewien rodzaj jakości barwy dźwięku, co nie zawsze oznacza, że będzie on zdrowy, fizjologiczny, zgodny z naturą tego instrumentu i nie będzie mu szkodził. A chodzi nam o to przede wszystkim, żeby ten instrument służył nam jak najdłużej. I to jest właśnie ta pierwsza przede wszystkim rzecz, której się uczymy z gry na instrumencie. Tego, jak instrument działa i tej zależności, dzięki której on działa prawidłowo, w prawidłowy sposób. W naszym wypadku to oczywiście będą mięśnie. Kolejnym elementem w przypadku gry na instrumencie jest to, iż rozwijamy nasz rodzaj słyszenia, naszą muzykalność, Powodujemy, że nasz mózg o wiele łatwiej łapie pewne rzeczy. Tak kiedy gram sobie na pianinie, mogę ćwiczyć właśnie frazowanie, mogę wyćwiczyć zwalnianie, eksperymentować z tym tempem, mogę przyspieszać, mogę odkryć, że kiedy kradnę czas, to należy go oddać, czyli kiedy zwalniam, to należy gdzieś przyspieszyć i odwrotnie. I tak naprawdę daje mi to też pewną możliwość plastyczności, bo grając na instrumencie, będąc samemu sobie, to ja jestem panem i władcą frazy, to ja mogę wpływać na jej kształt, na jej dynamikę, na jej tempo i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście pod warunkiem, że nie będziemy rzeczywiście respektowali oznaczeń agogiczno-dynamicznych, które od kompozytorsko mamy. Poza tym, ucząc się gry na instrumencie, również uczymy się pewnej koordynacji między półkulami mózgowymi, uczymy się również pewnej systematyczności pracy, ponieważ kiedy pracujesz z instrumentem, na przykład z pianinem, dajmy na to, to praca bardzo często dzielona jest na segmenty. Najpierw pracujemy z prawą ręką, później z lewą ręką, później próbujemy je połączyć, później czasami możemy spróbować przeczytać utwór równocześnie, czyli pracujemy nad tym, żeby nasz mózg się uplastyczniał, pracujemy nad tym, żeby rzeczywiście ta koordynacja między różnymi częściami ciała następowała, a co za tym idzie, również będzie łatwiej nam tą koordynację w przyszłości wykształcić podczas śpiewu. Ta koordynacja może być wykształcalna tak samo podczas nauki tańca lub dowolnej formy ruchowej. Chodzi o to, żeby stymulować nasz mózg do wielu rodzajów ruchu przy użyciu różnych części ciała, niekoniecznie zależnych od siebie. I tak samo będzie właśnie w przypadku gry, czy to na pianinie, czy to w przypadku gry na gitarze, gdzie jedna ręka będzie chwytami coś tam wyrabiała, a druga będzie pracowała, żeby zagrać na tej strunie. Kiedy pracujemy w grze na instrumencie, uczymy się pewnego respektu też do muzyki, uczymy się tego, w jaki sposób do niej podchodzić, pozwalamy sobie rzeczywiście budować pewną kreację, historię, dzięki której ta muzyka abstrakcyjna, bo umówmy się, muzyka na instrumencie to jest muzyka, która sama w sobie nie zawsze musi zawierać historię. To, w jaki sposób my ją zinterpretujemy, co włożymy pod spód z naszych emocji, z naszego właśnie zrozumienia tej muzyki, jaki obraz wykreujemy i narysujemy tym dźwiękiem, zależy tylko od nas. A co za tym idzie później, kiedy będziemy pracowali właśnie z tekstem, z utworami, przyjdzie nam to zdecydowanie łatwiej, bo proces będzie łatwiejszy, zostanie nam tylko interpretacja i ewentualnie ubranie to w taki sposób, w taką emocjonalność i nasze wewnętrzne odczucia, żeby rzeczywiście przekazać jak najwięcej treści słuchaczowi. Ucząc się gry na instrumencie, uczymy się również i obcujemy z harmonią, z zasadami muzyki, z tym wszystkim, co właściwie tworzy tą muzykę. Ten schemat matematyczny tej struktury, która jest tak naprawdę nam bliższa, a co za tym idzie, powoduje, że my jesteśmy coraz bardziej uniwersalni i w tym uniwersalnym języku potrafimy się poruszać, posługiwać się nim i rzeczywiście komunikować z innymi artystami. To jest taka cecha istotna. No i z tego, co tutaj Wam gadam i pletę, możecie rzeczywiście wywnioskować, że warto uczyć się grać na fortepianie, na gitarze, też z tych względów, że są to instrumenty, na których możemy sobie później zaakompaniować. Dzięki temu jesteśmy w stanie rzeczywiście tworzyć na przykład te covery, które są teraz tak bardzo modne, bardziej osobiste, bardziej właśnie zmienione pod nas i ukształtowane tak, żeby ta muzyka była właśnie jakaś bardziej oryginalna, a nie tylko i wyłącznie odtwórcza czy kopiowana za artystą oryginalnym. Są instrumenty, które w śpiewie będą nas troszeczkę ograniczały i tutaj warto o tym powiedzieć. Osobiście spotykam się z tym bardzo często, że zwłaszcza ludzie, którzy uczą się grać na instrumentach smyczkowych, bardzo często mają problem z dociąganiem mięśniowym wysokości dźwięków. Co to znaczy? Dźwięk ma swoją strukturę w zależności od długości trwania dźwięku. Czy to zagram na gitarze? Dźwięk zaczyna się od niskich alikwotów, kończy wysokimi, czyli zaczyna się grubo, kończy się cienko. Zobaczmy na innej strunie. Oj, przepraszam. Zwróćcie uwagę. Im dłużej trwa, tym jest cieńszy. Czy to będzie w przypadku instrumentu klawiszowego, jeżeli uderzę niski dźwięk? Im dłużej trwa, tym wyzwalają się wyższe alikwoty, czy wysoki dźwięk. Tu zdecydowanie szybciej to słychać. I osoby właśnie, które grają na instrumentach smyczkowych, z racji tego, że są to instrumenty, w których uczy się dostrajania uchem i intonowania, bardzo często dostrajają ten dźwięk do najwyższej składowej dźwięku, czyli nie do tego dźwięku, od którego zaczyna się uderzony dźwięk, a do tego, który wyzwala się jako ostatni. Co za tym idzie, bardzo często robią to dociągając struktury mięśniowe, kiedy uczą się śpiewu i nie umieją, nie potrafią tego nawyku się pozbyć, ponieważ tak długo mają zaszczepiany ten mechanizm czyszczenia, intonowania i tak dalej, że później rzeczywiście trudno bywa im się oderwać od tego nawyku. Podobny problem mogą mieć osoby, nie podobne, właściwie troszeczkę inne, grające na instrumentach dętych. Tutaj będzie bardzo jedna duża zaleta grania na tych instrumentach. Pracujemy również z naszą tłocznią, uczymy się również oparcia oddechowego. Struktura pracy z oddechem zapodzie jest bardzo podobna, a co za tym idzie, już kształtujemy te mięśnie właściwie do śpiewania. Natomiast bardzo często przy grze na instrumentach wykorzystujemy również przestrzenie naszego ciała do uzyskania odbrzmienia instrumentu rezonansu, w związku z czym robi się jakieś przestrzenie, które niekoniecznie w śpiewie będą pożądane. A w przypadku instrumentów, zwłaszcza stroikowych, wchodzi nam problem szczękościsku. Ze względu na to, że kiedy trzymamy ten stroik w ustach, to my przytrzymujemy go też przy użyciu napięcia zawiasu żuchwowo-skroniowego, szczęki, a co za tym idzie, utrwalamy jakąś tam pozycję. Bardzo często też jakości dźwięku czy artykulację w tych instrumentach kształtuje się poprzez pracę języka i ta praca może być zgoła inna niż w śpiewie. Zdarzyło mi się rozmawiać też z instrumentalistami, którzy mówili mi, kurczę, szkoda, że w szkole nie uczył mnie ktoś dobrego oddechu, bo mówiono mi weź dużo albo ćwicz wydech. Jakieś różne sposoby, nie będę opowiadał dokładnie, bo też nie pamiętam, a okazywało się, że ten mechanizm powinien być inny, że oddech rzeczywiście powinien być sprężony, zamknięty w odpowiedni sposób, niekoniecznie zawsze gardłem i niekoniecznie zawsze językiem.
No i właśnie w tym wypadku, kiedy ktoś uczy Was źle, nie kontrolując tego, w jaki sposób robicie to i zauczacie nawyk zły, utrwalacie sobie nawyk, który też będzie bruździł Wam w przyszłości w śpiewie, a co za tym idzie, będziecie mieli spiętą żuchwę, szczękę. Pewne rzeczy, jeżeli robicie w instrumencie, starajcie się robić je świadomie w taki sposób, żebyście również potrafili je świadomie wyłączyć w momencie, w którym będzie dla Was to odpowiednie, w którym będziecie chcieli tego dokonać. I ostatnie, chcąc być muzykiem, czy chcąc być wokalistą, warto jest wiedzieć, jak właśnie z tym drugim muzykiem się komunikować, więc kiedy będziecie chcieli rzeczywiście w przyszłości rozmawiać, czy to z gitarzystą, który Wam zaakompaniuje, flecistą, skrzypkiem, pianistą, to wiele łatwiej będzie Wam wyartykułować i przekazać mu to, co Wy za jakość chcielibyście osiągnąć i w jaki sposób pewne rzeczy chcielibyście zrobić. Oczywiście będzie inaczej, jeżeli chodzi o muzykę klasyczną, ale inaczej, jeżeli chodzi o muzykę rozrywkową, bo ta muzyka jest o wiele bardziej na dzień dzisiejszy plastyczna, na o wiele więcej możliwości i przestrzeni pozwala niż klasyczne formy. To są wszystkie informacje, które chciałem przekazać Wam w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli macie jakieś pytania albo własne przemyślenia dotyczące gry na instrumencie i śpiewania, zostawcie to w komentarzu, proszę. Pomoże to w rozwoju mi i pomoże to w rozwoju na pewno innym. Jeżeli odcinek się podobał, polubcie i oczywiście, jeżeli treści prezentowane na moim kanale odpowiadają Wam, rozwijają Was, to polubcie, subskrybujcie kanał, dostaniecie szybciej informacje o tym, że zjawiają się nowe treści. A teraz dzięki za uwagę i pozdrawiam serdecznie. Cześć!